Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję, że zechcieliście Państwo przyjść na dzisiejszą naszą wystawę. Wystawa została zainicjowana przez Parlamentarną Grupę Polsko-Izraelską, ale zorganizowanie jej było możliwe dzięki współpracy i pomocy Ambasady Izraela w Polsce, a także Naczelnej Dyrekcji Archiwów Państwowych, za co bardzo dziękuję. Ta dzisiejsza wystawa jest przede wszystkim poświęcona państwu Izrael, sześćdziesiątej piątej rocznicy istnienia tego państwa. A fakt, że wielu wielkich Izraelczyków ma korzenie polskie, dowodzi tego, jak wiele łączy nasze kraje. Bardzo dziękuję za to, że jesteście tutaj dzisiaj wszyscy razem. Oddaję głos pani marszałek, a jeszcze zanim oddam głos, powitam panią marszałek Sejmu Ewę Kopacz. Bardzo dziękuję za przybycie. Oraz jego ekscelencję ambasadora Izraela w Polsce, pana Zvi Ra-Nera. Bardzo proszę, pani marszałek, oddaję głos.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo Posłowie i Senatorowie, Ekscelencjo, Szanowni Państwo, drodzy goście. Witam Państwa bardzo serdecznie, wszystkich przybyłych na otwarcie wystawy pod tytułem Nasi Izraelczycy – Losy polskich Żydów w Izraelu, prezentowanej w gmachu najważniejszym w Polsce, w gmachu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Ta wystawa jest związana z obchodami sześćdziesiątej piątej rocznicy powstania państwa Izrael. Obecny rok, rok dwa tysiące trzynasty, Sejm Rzeczypospolitej ogłosił rokiem Juliana Tuwima. Nie bez powodu przypominam to wydarzenie. Julian Tuwim to jedna z wielu postaci polskich Żydów, którzy w sposób wybitny współtworzyli polską kulturę. Można wymienić chociażby Bolesława Leśmiana, Bruno Schulza, Antoniego Słonimskiego, Jana Brzechwę. Patronem ubiegłego roku Sejm ustanowił Janusza Korczaka. Dzięki obecnemu tu panu Rzecznikowi Praw Dziecka, prekursora nowoczesnej pedagogiki. Lista polskich Żydów, którzy wnieśli ogromny wkład do nauki, jest również imponująca. Nie ma wątku polskiej historii, w którym nie uczestniczyliby Żydzi, tworzący swoistą wartość dodaną. Pamięć wspólnoty polskich i żydowskich losów wśród Polaków jest wciąż żywa, a zaciekawienie żydowską kulturą nie mija, czego świadectwem jest choćby Krakowski Festiwal Kultury Żydowskiej, który przyciągnął w ubiegłą sobotę wiele tysięcy widzów.
Wystawa, którą będziecie Państwo mieli okazję obejrzeć z inicjatywy Polsko-Izraelskiej Grupy Parlamentarnej, ze szczególnym zasługiem pani przewodniczącej Libery Małeckiej, która pilnowała w każdym szczególe tego, abyśmy mogli dzisiaj podziwiać tę piękną wystawę, prezentuje jeszcze jeden bardzo istotny element naszego wspólnego dziedzictwa, ściśle związany z kształtowaniem się niepodległego państwa Izrael. Ukazuje bowiem polskie tropy wybitnych przedstawicieli państwa Izrael, Izrael działających w polityce, w kulturze, w nauce. sześćdziesiąt pięć lat temu, kiedy powstawało państwo Izrael, realizując prawo narodu żydowskiego do narodowego odrodzenia w swojej własnej ojczyźnie, wielu ojców założycieli nowego państwa wiedziało dzięki wyniesionemu z Polski doświadczeniu, jak bardzo uwiera brak swojego państwa, jak smakuje odzyskana wolność. Pamiętali też, jak buduje się nową rzeczywistość, rzeczywistość państwową, polityczną, administracyjną i ekonomiczną. Cieszę się, że wykorzystali te doświadczenia w budowaniu swojego państwa. Przygotowana przez Naczelną Dyrekcję Archiwów Państwowych we współpracy z Ambasadą Izraela wystawa Nasi Izraelczycy. Losy polskich Żydów w Izraelu, którą za chwilę będziecie Państwo mieli okazję obejrzeć, wyraźnie podkreśla aspekt więzi ludzkich w naszych wzajemnych relacjach opartych na wielowiekowej wspólnej historii narodów żydowskiego i polskiego. Wskazuje przy tym, że korzenie państwa Izrael, jego życia politycznego, społecznego i kulturalnego sięgają Polski. Dziś państwo Izrael obchodzi swoje urodziny. I jako przedstawiciel narodu, w którym przez wiele wieków Żydzi znajdowali dobre miejsce do życia, przesyłam im pozdrowienia. Te pozdrowienia na języku angielskim.
Państwowych za tą współpracę z tą wspaniałą wystawę. Bo na, naprawdę, kiedy oglądam na tą wystawę, no przecież znamy my w Izraelu, no znamy wszystkich tych, e, wszystkich tych ludzi, którzy tak, taki głęboki wpływ mieli na, na powstanie państwa Izraela i na życie państwa, państwa Izraela w różnych, w różnych obszarach życia. Ale jednak jak już się razem wszystko to widzi się tutaj, w Sejmie, e, oczywiście, to naprawdę może my sami sobie nie stale obraza, o, o, obrażaliśmy, wyobrażaliśmy sobie, jaki głęboki wpływ to ma. Teraz mo, można trochę zrozumieć te, te opowiada połowę z e, posłów pierwszego Knesetu, Sejmu, pierwszego Sejmu e, byli z Polski. E, dlatego to naprawdę e, tak opowiadają, że tam e, od czasu do czasu e, podczas posiedzenia Sejmu, e, Prze-, przenieśli się rozmawiać po polsku, o, to be, to be, to be precise, kłócić się po polsku, ale to było bardzo wygodnie, bo to nie trzeba było wykonywać protokołu, bo to nieoficjalny język był, hebrajski był język oficjalny oczywiście, to było bardzo, bardzo przyjemnie i bardzo mm, domowy, domowy styl. Wszyscy przyjechali, połowę przyjechali z Polski i czuli się bardzo wygodnie kontynuować. Te pie-, pierwsze pięć partii politycznych, są pięć partii politycznych, od prawicy do lewicy e, i liberale. Wszyscy mieli przedstawicieli w, w tym budynku, w Sejmie, przed, przed wojną i później w Izraelu. Także e, oczywiście to jest e, jedna z najważniejszych e, baz państwa Izraela. E, tak, może to jest najlepsze, e, najlepsza, najlepszy sposób e, e, może określić te dziewięćset lat wspólnej historii Żydów e, i Polaków. Nawet, że czasy były różne, dzisiaj jest różnica jedwabna, ale ogólnie, ogólnie musimy pamiętać. I to jest ważne też na, naszym ludziom powiedzieć, że te dziewięćset lat mają znaczenie, mają znaczenie, są ważne. I potrzebujemy pamiętać wszystko. Te bardzo dobre czasy, te bardzo dobre czasy, też, też te niedobre czasy, ale pierwsze te czasy, gdzie najwięcej Żydów na świecie żyło tu, w tym kraju. I dlatego oczywiście taki głęboki wpływ tych polskich Żydów w Izraelu. No już nie teraz nie, nie tak bardzo, może nie tak bardzo. No tak, trzeba powiedzieć, może po rosyjsku i nawet po arabsku mówią więcej w Izraelu niż po polsku. To zrobię. Ale ta baza, można powiedzieć, że te ludzie, którzy przyjechali stąd, naprawdę zbudowali ten nasz kraj. Zbudowali ten kraj w regionie ciężkim. To jest prawda. Okej, każdy ma swoich sąsiadów, wy też, my też, ale nawet, że w takim regionie zdaje mi się, że udało się naprawdę zdobyć bardzo dużo w technologii, w medycynie, w kulturze i w demokracji. W demokracji. Właśnie w takim regionie życzę, żeby cały region był demokracyjny. Niestety międzyczasem wygląda, że my jesteśmy tam jeszcze sami demokracyjnymi. Mam nadzieję, że też sąsiedzi jakoś dojdą do tego. I dlatego jeszcze raz naprawdę chciałem wam wszystkim podziękować za, za ten gest w Sejmie, bo nie mogło być lepsze miejsce pokazać tą wystawę niż w Sejmie w Warszawie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ambasadorze. Za chwilę będziemy mogli obejrzeć i zapoznać się z niektórymi życiorysami wielkich Izraelczyków o korzeniach polskich. I myślę, że będzie to dobry przyczynek również do rozmów między nami. Ale korzystając z tego miejsca, jeszcze chciałam bardzo podziękować wszystkim członkom Parlamentarnej Grupy Polsko-Izraelskiej za wasze wsparcie i zaangażowanie.